Chleb pszenny jest jednym z najczęściej spożywanych produktów na świecie, dlatego też bardzo ważne, żeby wiedzieć, jakie elementy tego produktu wpływają w jaki sposób na twoje zdrowie metaboliczne.
I co się stanie, kiedy na 14 dni, zaledwie 14 dni zrezygnujesz tylko z tego jednego produktu? Co się wydarzy? Jak myślisz, złe rzeczy czy dobre rzeczy? W tym filmie dokładnie o tym powiemy.
No to jakie widzimy tutaj problemy w chlebie pszennym? Dajmy przykład. Wybraliśmy chleb pszenny o prostym składzie. Zauważcie, nie ma tutaj podejrzanych składników. Jest mąka pszenna, jest sól. Co my tu jeszcze mamy? Jest zakwas piekarski, są drożdże i woda. Ktoś by powiedział samo zdrowie.
Samo zdrowie, ale te produkty trzeba przeanalizować pod takim kątem, co one zrobią po zjedzeniu twojemu organizmowi, a konkretnie układu hormonalnemu, czyli w jaki sposób będą oddziaływać na hormony, które decydują o wielu rzeczach i o wielu procesach w twoim organizmie.
Sprawdzajcie, w tym filmie warto nas sprawdzać, więc najlepiej założyć sobie CGM, czyli taki sensor ciągłego monitorowania glukozy i samemu odpowiadać sobie na pytania, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że wielu z was teraz ma pytanie, ale mąka pszenna, a żytnia, a pełnoziarnista, niepełnoziarnista. I właśnie to sprawdzajcie, bo będziemy też o tym mówić.
A dlatego to mówimy, ponieważ zalecenie jedzenia pełnoziarnistych produktów, w tym takiego chleba właśnie pełnoziarnistego, jest jednym z najczęściej powtarzanych zaleceń, które otrzyma osoba chora metabolicznie, czyli na insulinooporność, czyli cukrzycę typu drugiego i inne choroby, czyli generalnie jest to mainstreamowe zalecenie, któremu należy się przyjrzeć i przeanalizować pod kątem, czy szkodzi, czy przysporzy tobie zdrowia.
To numer jeden negatywna cecha takiego chleba to jest duża zawartość węglowodanów i to jeszcze węglowodanów szybko wchłanialnych.
No bo mąka pszenna. Czym jest mąka pszenna właściwie? Oprócz tego, że każdy mąkę zna, każdy wie, jak wygląda, widzi, że jest biała, widzi, że jak skosztujesz, to no nie jest to słodki produkt, więc wielu to uspokaja. Ale mąka pszenna to skrobia, czyli połączone w długie łańcuchy cząsteczki glukozy, czyli cukru. Reasumując, mąka to cukier, nawet w podobnej postaci. Można powiedzieć taki cukier puder, który dokładnie tak samo zachowa się w organizmie jak zjedzenie łyżeczki cukru, tego białego cukru pudru.
Zdecydowanie. Numer dwa negatywna cecha to jest obecność glutenu. Ja rozumiem, że wielu dietetyków jest uczona tego, że trzeba wszystkiego jeść, byleby po trochę, byle z umiarem, byle kontrolować, a jak ktoś tego nie kontroluje, to jest leniem śmierdzącym, ale no to tak nie wygląda.
Ale ci sami mówią też, że gluten wręcz należy jeść, żeby go nie eliminować. Ja uważam, że gluten nie jest nikomu do szczęścia potrzebny, więc jeżeli masz problemy metaboliczne, o których powiemy też dalej, nie tylko metaboliczne, no to eliminacja glutenu jest bardzo wskazana, a właśnie taki chleb, o którym mówimy, no to jest gluten, glutenem, gluten pogania.
I pomijając fakt, że ten skład, którym przeczytaliśmy, jest bardzo prosty, to wiele chlebów ma różnego rodzaju dodatki, rozpulchniacze i to jest takie marzenie dostać taki chleb o takim składzie, który usłyszeliście. Chleb, który kupujemy najczęściej, bo okazuje się, że 80% z nas, osób, kupuje pieczywo w dyskontach, tak to się mówi, w tych wielkopowierzchniowych typu Lidlach, Biedronkach i Dino. Tam skład chleba nigdy nie będzie wyglądał tak. Tam chleb jest odmrażany i składników jest zdecydowanie więcej. Zresztą nagraliśmy o tym film i na końcu po tym filmie wystarczy kliknąć film polecany, a dowiesz się, co tak naprawdę kryje się w chlebach sprzedawanych w takich sklepach jak Lidl, Biedronka czy Dino.
No to numer 4 chyba to nie wybrzmiało. No taka mąka pszenna to jest mąka rafinowana. Właściwie ona jest pozbawiona, to ziarno w procesie rafinacji jest pozbawione najważniejszej wartości odżywczej i tam znika białko i znikają witaminy grupy B, minerały. No można powiedzieć, że ten pył, który powstaje z rafinacji, jest kompletnie nawet nie tyle bezwartościowym, ale wręcz blokuje wchłanianie wielu substancji odżywczych. Piąta. To taka, myślę, że kontrowersyjna, bo o błonniku mówimy mało, ale jeżeli ktoś odżywia się wybitnie wysokowęglowodanowo, to u tej osoby błonnik w pewnym sensie może pomóc wypłaszczyć te wzrosty poziomu glukozy. Oczywiście można też nie jeść w ogóle błonnika, tak jak w stylu jak diecie lwa czy diecie carnivore, ale jeżeli już szukasz błonnika, no to jego praktycznie nie znajdziesz w chlebie opartym na mące pszennej rafinowanej.
I żeby było jasne, powiedziałeś, że te osoby, które odżywiają się wysoko węglowodanowo, ten błonnik może pomóc, ale nie błonnik z pieczywa, tylko błonnik z borówek na przykład albo z warzyw.
Z borówek.
I to jest tak trochę pomieszanie z poplątaniem, gdzie zalecenia te narodowe, te oficjalne zalecenia mówią, że na talerzu powinniśmy położyć, na praktycznie każdym daniu położyć takie produkty wysokowęglowodanowe, jak chociażby pieczywo pełnoziarniste, jak chociażby kasze, ryże i makarony. Nic bardziej mylnego, są to gwoździe do trumny osoby chorej metabolicznie. Nie róbcie tego.
I jeszcze ostatni punkt, cecha negatywna takiego chleba, no to zwiększa apetyt w wielu mechanizmach hormonalnych I to już jest baza, żebyśmy przeszli do kolejnej części. Co się w takim razie stanie, gdy przestaniemy jeść chleb na 14 dni?
No to skoro już wiecie, co w tym chlebie jest, no to teraz wystarczy 14 dni, 2 tygodnie odstawić ten jeden produkt i zaczną dziać się niesamowite rzeczy, wręcz niewyobrażalne dla zwykłego pożeracza pieczywa.
Wal. Pierwsze, uważam, najważniejsza cecha w tych 2 tygodniach to będzie stabilizacja poziomu glukozy, ale za stabilizacją poziomu glukozy idzie stabilizacja hormonu, który się nazywa insulina.
No oczywiście, że stabilizacja poziomu glukozy, czyli cukru, no skoro już wiecie, bo na początku wam wyjaśniliśmy, że chleb to mąka, mąka to skrobia, skrobia to glukoza, czyli cukier, wobec tego jeżeli mniej będziesz jadł cukru, to poziom cukru się unormuje. Tadam, nie potrzeba na to żadnych badań naukowych, wystarczy logiczne myślenie, fizjologia i po prostu niezależna wiedza.
No to wrzućmy w takim razie wpływ węglowodanów na poziom insuliny. To jest nasz taki roboczy wykres z książki. I zobaczcie, węglowodany mają wpływ największy na insulinę, więc jeżeli będziemy jedli właśnie taki chleb, to mamy ją wysoko, a jak przestaniemy jeść, to uwaga, to co mamy? To mamy nisko, ta krzywa się wypłaszcza, więc ma to wpływ nie tylko na stabilizację poziomu glukozy, ale też na wycofywanie insulinooporności.
I to jest druga rzecz, która wydarzy się po odstawieniu na 14 dni chleba, właśnie rozpoczęcie wycofywania insulinooporności.
Dokładnie.
No bo skoro powstała insulinooporność, to prawdopodobnie, czyli przyczyna wszystkich chorób metabolicznych, to prawdopodobnie w twoim życiu, w twoim jedzeniu było zbyt dużo węglowodanów, chociażby takich mącznych właśnie potraw. A co za tym idzie, twój organizm włączył mechanizmy obronne, pozamykał czy zdezaktywował te receptory insulinowe, wobec tego insuliny coraz więcej krąży we krwi, dochodzi do insulinooporności, a potem takich chorób jak cukrzyca typu drugiego, stłuszczenie wątroby, po prostu otyłość i inne, cała masa chorób u podłoża których stoi insulinooporność.
No to punkt trzeci, skupmy się na glutenie, no bo skoro wiemy, że tam jest dużo glutenu, a gluten ma takie tendencje u sporej części osób, żeby przyklejać się do błony śluzowej tej wyściółki jelit i w wielu sytuacjach powoduje jej rozszczelnienie z pełnymi konsekwencjami. Więc unikając tego, wasze jelita wam naprawdę podziękują, zwłaszcza osoby z IBS-em, ty chyba wiesz coś na ten temat, będą dziękować, poczują zdecydowanie dużą ulgę już po 14 dniach bez glutenu.
Miałem. Powiedziałeś rozszczelnienie jelit, no to coś naprawdę ważnego, bo jeżeli te jelita są rozszczelnione, chociażby przez jedzenie pszennych produktów, w tym pieczywa pszennego regularnie, no to jak coś jest rozszczelnione, to coś przecieka, czyli Czyli rzeczy, które powinny zostać w jelitach, dostają się do twojego organizmu i to jest źródło przewlekłego procesu zapalnego, którego nie chcesz mieć w twoim organizmie, bo ten przewlekły proces zapalny przyczynia się do powstawania chorób metabolicznych. To jest coś, czemu trzeba zapobiec. Wycofując takie produkty typu chleb pszenny i inne pszenne produkty, zmniejszasz ryzyko, właściwie uszczelniasz to jelito z powrotem.
I czwarta rzecz się stanie i to niemalże u 100% osób spadnie masa ciała i to w kilku mechanizmach. Oczywiście wielu nieobudzonych dietetyków powie wam, no przecież ograniczyliście kalorie, więc teraz będziecie chudnąć. Ano, nie do końca tak jest. Obniżyliście insulinę, która nisko powoduje, że wasz organizm przestawia się na spalanie tkanki tłuszczowej. Dodatkowo z dużą szansą obniżyliście także sporą część waszych węglowodanów i jesteście w stylu niskowęglowodanowym, co pociąga za sobą moczopędne działanie w pierwszych tygodniach stylu niskowęglowodanowego, więc częściowo będzie to spadek masy ciała spowodowany utratą nadmiaru wody. Zobaczycie, że obrzęki niektóre wam się wycofują.
Piąty punkt, piąta korzyść z wycofania tego produktu na 14 dni to więcej energii i lepsze samopoczucie. Dlatego, że wysoka insulina to zły wpływ na mitochondria. Mitochondria to są nasze fabryki energii. Jeżeli źle funkcjonują, po prostu czujesz się gorzej, masz mniej energii, zasypiasz po posiłku wysokowęglowodanowym, po prostu źle się czujesz. Żeby odwrócić ten proces, trzeba zrobić wszystko, żeby te mitochondria zaczęły działać na odpowiednim poziomie. Zresztą nagraliśmy film o przewlekłym zmęczeniu i o tym, jak ważną funkcję mają mitochondria w twoim ciele.
Punkt szósty to jest historia mojej pacjentki, która mówiła mi, że nigdy, nigdy właśnie odstawiła pieczywo pszenne i już po tygodniu mówiła, że nigdy nie czuła się tak, nawet jak rzucała palenie, tak beznadziejnie, że tak organizm domagał się usuniętego elementu. Takie rzeczy uzależniają i wielu pacjentów mówi, że rzucenie tego to była pestka, z tym nie było problemu, ale pieczywo to była tragedia, więc spodziewajcie się objawów dosłownie odstawiennych. Wasz organizm będzie błagał o zwykłą, malutką kanapeczkę. I co ciekawe, możecie się natknąć w internecie na nieobudzonych dietetyków, którzy wam powiedzą, że zgodnie z zasadą 90 na 10 czy 80 na 20 będą mówili, nie, można zjeść, ale mniej.
O, już... O.
Nie, tutaj uzależnienie leczy abstynencja przynajmniej przez miesiąc, a najlepiej przez 3.
No to co jeść, panie doktorze, kiedy ja tylko jadłem chleb, makaron, ziemniaki, kaszę, ryże i to był cały mój świat.
No to w takim razie naszym marzeniem jest to, żeby po usłyszeniu słowa chleb nie kojarzyła się z tym słowem bagietka, kajzerka i inne nadmuchane puszystą mąką produkty, tylko żeby chleb nazywać prawdziwy produkt, ten chleb niskowęglowodanowy z prawdziwym w środku składem, czyli składem takim.
Tak, pyszny naprawdę. Że jest białko, że jest mnóstwo wartości odżywczych, nie ma tam wartości antyodżywczych, nie podbija glukozy, nie podbija insuliny, wycofuje insulinooporność.
Dokładnie. To, żeby nie było tak smutno, my jemy codziennie praktycznie, ostatnio nie codziennie, ale jest taki okres, że jemy codziennie chleb.
Ja ostatnio nie, ale zdarza się.
Tylko że u mnie w mózgu słowo chleb to już nie jest bagietka, to już nie jest chleb pszenny, tylko jest chleb niskowęglowodanowy, którego dzisiaj jest mnóstwo na rynku i
Zanim go podamy, tak?
zanim go podamy.
Zanim go podamy, chcę powiedzieć, że... To jest ważne, co chciałem powiedzieć. Zanim go podamy, chcę, żebyście też zdali sobie sprawę, że pieczywo niskowęglowodanowe nigdy nie będzie smakować dokładnie tak samo jak wysokowęglowodanowe, chociażby dlatego, że nie ma w sobie glutenu, chociażby dlatego, że nie jest mąką, pieczywem pszennym. I to nie znaczy, że mamy rezygnować, tylko znaczy, że musimy dać sobie czas, aż wasz organizm zaadoptuje się do nowych smaków. I tak wczoraj miałem takie przemyślenie, kupując kawę na Shellu i mijam te wszystkie półki ze słodyczami, sobie myślę, wow, ja w ogóle nie mam potrzeby, żeby jeść te produkty. Nawet nie zamarzyłem, żeby kupić, a byłem głodny. I sobie myślę, wow, niesamowity jest ten proces adaptacji, gdzie moje nawet kubki smakowe już układają się inaczej i pożądają innych smaków, kompletnie nie reagując na przetworzone jedzenie wystawione na półkach.
No dobra, a teraz właściwie to chciałem pokazać to, ale myślę, że zrobimy z tego link i w linku w opisie umieścimy przepisy na nasze bułki, odsłona pierwsza, wskazówki, tam jest też chleb majonezowy i chleb taki dobry z książki Kuchnia Braci Rodzeń, więc zapraszamy, jedzcie chleb smacznego, ale ograniczcie przynajmniej na 14 dni chleb pszenny, zobaczycie, cuda zaczną się dziać.
Tak. To ja jeszcze dodam produkt. No daliśmy chleb, to teraz jak zrobić ten chleb? No to uwaga. Kroimy kanapkę, smarujemy ją smalcem ze skwarkami, wyciągamy ogórka kiszonego, smacznego.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak powstaje pieczywo, które kupujesz w supermarkecie? Reklamy zachęcają: świeże pieczywo, pieczone na miejscu, pieczone przez ekspertów, ale jaka jest prawda? Czas, abyś poznał obrzydliwą prawdę o wypiekach i chlebie sprzedawanym w supermarketach.